Cześć e, panny, kochane, witajcie na moim kanale, dziękuję, że tutaj jesteście. Dzisiaj robimy sobie czytanie tygodniowe na przyszły tydzień, tydzień trzydziesty siódmy, od dwunastego do osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I dzisiaj, kochani, patrzymy jak zwykle na energię główną, na to, co idzie z przeszłości, bądź co z przeszłości może na nas wpływać w tym tygodniu. Zobaczymy sobie, kochani, co tam jest w waszych głowach, ok? Co przyniesie najbliższa przyszłość, co tam w związkach, jaka jest niespodzianka, czyli coś, co przychodzi z zewnątrz i my o tym jeszcze nie mamy pojęcia. Praca, finanse, wynik bądź rada dla moich panienek, ok? Talia główna, przetasowana, już czeka na Was. Właśnie teraz kończę tasować talię dopowiadającą. Już jest, słuchajcie, kochani, kochane panny moje. Jeśli macie urodziny, wszystkiego najlepszego. Kochane panienki, tak, słońce w pannie. Tak, chyba jeszcze do dwudziestego drugiego. E, super. Ok, poproszę kartę na energię ogólną dla panny na przyszły tydzień. Wisielec. E, I złamane serce. <laughs> Bądź operacja na sercu, bądź dobra pas, prasa. E, kochani, wisielec e, zawsze nam mówi o, o, o czekaniu. E, o tym, że dostajemy, że, że wszechświat, że wszechświat daje nam, słuchajcie, dodatkowy czas na przemyślenie, co? Na przemyślenie jakichś spraw, na, na pozamykanie spraw do końca, na zastanowienie się. Jest to czas, słuchajcie, kochane panny, niedziałania. Może tak być, że ma, jesteście na urlopie albo nie ma jakichś zleceń, może w robocie jest, słuchajcie, słabo się tam coś yy, rozwija. Jeśli chodzi tutaj o tą kartę na spodzie, co? Złamane serce. No może tak być, słuchajcie, że ktoś wam złamał serce i teraz wy jesteście, potrzebujecie odpoczynku, co? Ym, tak, wy potrzebujecie odpoczynku. To złamane serce, słuchajcie, to też mówi o ideologiach, co? Yy, na przykład jeżeli ktoś, nie wiem, zajmuje się środowiskiem, yy, generalnie ma taką pasję, yy, ekologią zajmuje się, to też właśnie mamy tą kartę, co? To jest coś, słuchajcie, co um, trafia do naszego serca. Czyli to nie chodzi tylko, słuchajcie, o złamane serce, że ktoś nam złamie serce, coś tam, o jakieś miłosne sprawy. To też chodzi, słuchajcie, o ideologię, o rzeczy, które po prostu my, ucząc się nich, yy, myśląc o nich, yy, włączamy też serce. Boże, mam nadzieję, że to ma jakiś sens. Okej, kochana panienko, co idzie do przeszłości, bądź co z przeszłości może mieć wpływ na was?
No, słuchajcie, i tutaj się nam pokazała potrzeba czasu, znowu czekanie tutaj nam się pokazało, co? Ale takie, słuchajcie, czekanie, które jest związane z pracą nad, nad, nad samym sobą, z pracą nad, nad, słuchajcie, to my możemy się tutaj udoskonalać, udoskonalać, możemy chodzić na jakieś, słuchajcie, kursy, możemy się na coś zapis- zapisać, co? I to jest z przeszłości. I generalnie tutaj może też ta kapłanka, to też jest, słuchajcie, może też być jakaś tarocistka, może byliście u tarocistki, kochane panienki, i coś wam tam doradziła y, ta tarocistka. Bądź to też może być, słuchajcie, też właśnie pobyt, kurczę, u lekarza w szpitalu i teraz, słuchajcie, macie jakąś rekonwalescencję, co? Tak może być, ale może też jakaś osoba wam złamała serce i teraz to idzie do przyszłości, a wy nadal cierpicie. Ale pamiętajcie, czas leczy rany. Co jest w waszych głowach? No, w waszych głowach jest stres, a tutaj jest koło fortuny. Słuchajcie, kochane panienki, tak miało być. Jeżeli coś się zakończyło, to tak miało być. No i siła wyższa. Zobaczcie, jak mamy koło fortuny w tle, wiadomo, że to jest siła wyższa. I tu mamy kapłankę. I słuchajcie, tu jest arkana, są arkana wielkie, czyli to nie było hop-siup, sytuacja, osoba, to było pisane. Wy się pokazujecie jako osoba, która nie może zasnąć, która ma problemy z zasnięciem, która się czegoś boi. Ale pamiętajcie, to dziewięć mieczy to jest tylko i wyłącznie w naszych głowach. Tam się jeszcze nic nie spełniło, jeszcze nic nie przyszło do naszej rzeczywistości. My o tym myślimy na razie. Często ta karta się pojawia w takiej sytuacji, gdy ktoś ma, nie wiem, jakieś ciężkie spotkanie z kimś, z szefem, może jakaś rozmowa o pracę, o coś takiego, słuchajcie, i wy w głowie myślicie sobie, ojeju, jak sobie dam radę, jak ja odpowiem na to pytanie, to i tamto, i o wam to, i nie możecie przez to spać, i sami się, słuchajcie, tymi myślami nakręcacie. Nie róbcie tego, kochane panny, słuchajcie, wyluzujcie ziółka na noc i śpimy ładnie i nie boimy się, bo strach jest wrogiem wszystkiego. Lęk. Nie wolno też projektować, słuchajcie, tych lęków na naszą rzeczywistość. Po co? Po co, panny? Co przyniesie najbliższa przyszłość? Aha. Aha. Szczególnie, że najbliższa przyszłość, kochane panienki, przyniesie Wam szczęście rodzinne. I tutaj mamy, słuchajcie, bo może być spotkanie z głową rodziny, co? Z jakąś głową rodziny. Albo to Wy jesteście tą głową rodziny. Bądź, słuchajcie, przyjdzie spadek, co? <laughs> Może tak być? Pokazujecie się jako zwycięzca tutaj. Yy, może też być, kochani, że nie wiem, może przyszłość przyniesie Wam imprezę rodzinną, może na jakąś imprezę rodzinną się szykujecie. Mam nadzieję, że nie jest to pogrzeb. Impreza rodzinna, pogrzeb, też tak może być. Yy, może, słuchajcie, kończycie pracę.
Co, idziecie na emeryturę i... Ale jest to super karta. dziesięć pentakli na najbliższą przyszłość. Wow! Słuchajcie, to jest sielanka, to jest sielanka rodzinna, to jest szczęście takie materialne, to jest szczęście takie, wiecie, że starczy kasy dla, dla was i dla waszych pięciu pokoleń. Kolejnych, następnych. Yy, dobra, co tam w związkach? No, w związkach jest król buław, a tu mamy pazia buław. No, słuchajcie, kochani, możecie poznać, ja myślę, że tutaj chodzi o sprawy takie profesjonalne bardziej. Możecie mieć do czynienia z szefem jakichś wszystkich szefów, on da wam, zle, wam, zle, wam zlecenie jakieś, yy, bądź tak, lub możecie, słuchajcie, kogoś poznać z trygonu ognia i mieć, możecie kogoś poznać nowego, bądź możecie mieć do czynienia z kimś z trygonu yy, właśnie ognia. Baran, lew, strzelec. Co? I jest ok, komunikacja płynie, jest to dobra energia na związki. Eee, niespodzianka! No. Niespodzianka jest taka, kochane panny, że zobaczcie, tu dziesiątka, że dostanie wam się, um, dostanie wam się, nie, dostaniecie może, słuchajcie, więcej pracy, może jeszcze jeden projekt, może jeszcze jedną rzecz do zrobienia, do skończenia. Generalnie wygląda na to, panienki, że wy może chcecie odpoczywać w tym tygodniu yy, i jesteście zmęczeni, a jednak tu będzie trzeba pracować nad czymś. Także wy jeszcze tego nie wiecie, ale przyjdzie wam nad czymś pracować. Może, może tak będzie, że będziecie w domu, słuchajcie, będziecie musieli remontować coś w domu, malować coś, to się zepsuje i niestety będziecie musieli biegać, załatwiać sprawy, co? Yy, panienki, kochane, zobaczmy, zobaczmy tą niespodziankę. Jestem ciekawa. Co to za niespodzianka przychodzi do panienek? dziesięć buław. dziesięć buław. No, sprawy rodzinne, coś w domu i wieża. Uwaga na elektryczność w chacie, jak tam będziecie robić remonty. A druga sprawa jest taka, słuchajcie, że yy, jakieś sprawy rodzinne, może ktoś z rodziny przyjedzie, bądź spotkacie kogoś z przeszłości, yy, z waszych rodzinnych stron. Co? Tak może być. Ym... Ale jednak myślę, że tutaj chodzi o sprawy domowe. Będziecie zajmowali się, słuchajcie, domem, sprawami związanymi z domem. Może jakaś podróż będzie, może będzie podpisywanie jakichś dokumentów związanych z może kupnem domu, może z remontem, czym coś związane z domem, słuchajcie. Może będziecie dach naprawiać, może będziecie szykować się, słuchajcie, do zimy. I generalnie jest to dobra niespodzianka. Cokolwiek to będzie, będziecie musieli się tym zająć, będziecie pracować nad tym, ale jest to dobra rzecz. Dobra, co tam w pracy u panny?
Pracę i finanse. Praca i finanse. No, coś dostaniecie. Tutaj zobaczcie, e, hmm, sąd ostateczny. Słuchajcie, kochane panny, w pracy wygląda na to, że dostaniecie nową ofertę, nowy projekt, e, bądź spotkacie się z osobą, z szefową, z szefem, który jest, słuchajcie, taką osobą dobrą, e, taką otwartą i taką osobą, która da wam dobrą radę, wiecie? Sprawdźmy jeszcze tą królową, królową, e, hmm, królową kielichów. Trzy karty poproszę. No, cierpliwość, nauczenie. Tak, nauka. Może będziecie musieli w pracy iść na jakiś trening, gdzieś się dokształcić, douczyć czegoś. Krok po kroku. Zobaczcie, i tu mamy kolejny król kielichów. Wszystko ok w pracy, słuchajcie. I as kielichów, i dziewięć kielichów. Wy jesteście gotowi, słuchajcie, na, na przyjęcie, przyjęcie czegoś w pracy. Podejrzewam i zobaczcie, as, as kielichów to jest, to jest nowa, wspaniała energia. Te kreatywne soki, soki, słuchajcie, płyną, energia jest, wszystko jest ok. Słuchajcie, kochane panienki, coś nowego w pracy. Nowy projekt, nowe zlecenie, coś fajnego przychodzi do waszego, coś fajnego się zjawi w waszym polu rzeczywistości. Dobra, jaka jest rada bądź wynik dla moich panienek na przyszły tydzień? No, magik, idźcie po swoje. Słuchajcie, pracujcie, yy, pracujcie pilnie, yy, idźcie na swoje, bądźcie szefem. Jeżeli macie dylemat w przyszłym tygodniu, iść na swoje czy nie iść na swoje, idźcie, <laughs> idźcie na swoje. Też tak może być, słuchajcie, jako ostrzeżenie tutaj, jeżeli będziecie z kimś robić jakieś biznesy, yy, uważajcie na... I słuchajcie, to może być ktoś z jakiś skorpion. Jeżeli macie do czynienia ze skorpionem, uważajcie na tego skorpiona, jeśli chodzi o jakieś biznesy, żeby on tam dobrze wszystko podpisał. Ale generalnie to wy się pokazujecie jako ten magik, słuchajcie, kochane panienki, nie wiem, co tam się wydarzyło, nie wiem, czego się boicie, nie bójcie się, macie tą energię, macie wszystko, czego potrzeba, żeby tworzyć swoje życie, kreować, jak to się mówi. Super, fajna energia. Bardzo pozdrawiam panny, dziękuję, pa pa.